A od razu ustawimy silnik inaczej. O, poszła. Podniesiemy troszkę.
Trymer na minimum. Trymer na minimum.
A trzeba będzie przestawić lotki jeszcze. O, spacer. Spacerek. Tak, power do góry. <laughs>
Trymer na minimum.
Trymerek na minimum, nie ma się, nie da się pociągnąć. Ja cię kręcę. Wyprostujemy, ale się trzyma powietrza. Troszkę, troszkę gazu. Niewieleczkę. Niewieleczkę. Ciągle w prawo, ale tak mi jakoś wygodniej. Puszczam, puszczam rączki, sama krąży. O, teraz pod wiater. Tutaj jest wiaterek, stąd lekki podmuch. Sama krąży bez, bez trzymania kierownicy. <laughs> A teraz power. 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 To było na małych wychyleniach. Wracamy. <laughs> Kurwa twarz. Ależ to fruwa. Rączki w kieszeni. A my się kręcimy. Bardzo stabilna platforma. No ale mało co widać, bo to jest, to jest skrzydełko właśnie. Mało go co widać.